Witam, tu Tomasz Migdałek z blogu birofile blogspot kropka com. Kolejna piwna recenzja, zgodnie z zapowiedzią, która ukazała się ostatnio na blogu. Piwem, pierwszym piwem z tej serii nowych degustacji będzie piwo American India Pale Ale z browaru rzemieślniczego Ninkasi. Tak wygląda właśnie etykieta, bardzo oszczędna, prosta i dość oryginalna, jeśli chodzi o, o wzornictwo. Również bardzo oryginalna nazwa piwa, numer czternaście kropka B. Taka kodowa nazwa, można powiedzieć, dość, dość interesujący zabieg. Browar Ninkasi, browar kontraktowy rzemieślniczy, warzący swoje piwa w Koszalinie, w browarze restauracyjnym Kowal. Piwo w stylu American India Pale Ale. Co na temat tego piwa? Ekstrakt początkowy czternaście i pół stopnia Plato, zawartość alkoholu sześć przecinek sześć, piwo niepasteryzowane i niefiltrowane. W składzie mamy słody Pale Ale karmelowy monachijski Carapils, chmiele Magnum, Amarillo, Centennial i Citra, drożdże Safale U S zero pięć, czyli dość typowy zestaw jak na piwo w stylu American India Pale Ale. Goryczka oceniona na pięćdziesiąt pięć I B U. Etykietę pokazałem, są też różne informacje dodatkowe na temat, na temat piwa. Kapsel złoty goły. Tak to wygląda, jeśli chodzi o oprawę wizualną. Teraz otwieramy i sprawdzimy, co się kryje w środku. Jest nuta typowa dla amerykańskiego chmielu, owoce tropikalne, mango przede wszystkim. Są gdzieś tam delikatne cytrusy, troszkę ziół. Był też taki przyjemny, słodowy raczej, taki chlebowy, chlebowy aromacik. Przez moment. Dość słodki, owocowy zapach. Przelewamy.
Hmm, muszę powiedzieć, że coś dziwnego się tutaj stało, ponieważ piwo wygląda tak, jakby praktycznie nie miało wysycenia. Zobaczcie. Powstała jakaś rachityczna pseudopiana, bardzo maleńki kożuszek, który się redukuje. Mm, no nie wiem, dziwnie to wygląda. W zapachu intensywne owoce, mango, jest słodko i owocowo. Jest też trochę słodu. Teraz ten aromat, aromat gdzieś zanika, ale bardzo mnie niepokoi ta licha piana. Wygląda tak, jakby piwo w ogóle nie było wysycone, jakby nie miało w ogóle dwutlenku węgla, to znaczy ma jego bardzo małą ilość. Tak mi się wydaje. Próbujemy. Piwo praktycznie nie ma wysycenia, więc yy, można śmiało powiedzieć, że coś tutaj się nie udało. Yy, I to bardzo się nie udało. Yy, Ten, ten problem z pianą nie był przypadkowy. Piwo jest praktycznie pozbawione dwutlenku węgla. Nie ma dwutlenku węgla w tym piwie. Prawie. Są jakieś minimalne ilości. Kiedy pijemy to piwo, mamy wrażenie, jakbyśmy pili lekko gazowaną wodę źródlaną albo mineralną. Jest, są takie produkty, gdzie praktycznie nie ma dwutlenku węgla, jest jakaś tam niewielka ilość. I dokładnie tak jest tutaj. Więc wysycenia tu praktycznie nie ma. Za moment pewnie nie będzie go w ogóle, jak się ta resztka, mała ilość dwutlenku węgla odgazuje. No muszę powiedzieć, że mm, duża, duża wtopa. Duża, duża wtopa. I piwo w takim kształcie absolutnie nie powinno trafić do sprzedaży. Wątpię, aby był to zamierzony efekt, ponieważ piłem mm, różne piwa w stylu American India Pale Ale i to wysycenie było za każdym razem duże. Jeszcze się, znaczy się duże, no było takie, jakie powinno być. No na pewno nie było takie. Jeszcze się nie zetknąłem z sytuacją, aby piwo w tym stylu miało tak niskie wysycenie, a ostatni raz y, y, piwo z takim problemem właśnie dotyczącym nagazowania i dwutlenku węgla to było piwo z browaru Edi. To było piwo z browaru Edi, gdzie jak wiadomo ze stabilnością produkcji są duże problemy. No i tutaj też jakiś duży problem się musiał pojawić.
Co jeśli chodzi o smak? Woda praktycznie bez gazu. No ale jeśli chodzi o smak, to ciężko powiedzieć tak naprawdę, bo ciężko jest oceniać w sposób rzetelny piwo, które no, ma podstawowe parametry całkowicie zaburzone. No absolutnie ciężko cokolwiek powiedzieć. Jest wyrazista goryczka, w typie raczej zalegającej trochę. Nie jest to krótka goryczka. Jeśli chodzi o aromaty, więcej w sferze aromatu działo się w zapachu, kiedy sobie to piwo wąchaliśmy, niż teraz, kiedy je smakujemy. Niska słodowość. Jak dla mnie trochę za niska. Ja lubię, jeśli w piwach dość goryczkowych, a do takich się I P A zalicza, jest więcej tej słodowej kontry, więcej tej słodowości. Tutaj jest jej stosunkowo niewiele, jakaś jest, ale niezbyt dużo. Goryczka hmm, taka w typie ziołowej dość intensywna. I to pięćdziesiąt pięć I B U pewnie się pokrywa z rzeczywistością, ale co z tego, że się pokrywa z rzeczywistością, skoro piwo yy, jest w takim kształcie, w jakim być absolutnie nie powinno. No, no, no to nie jest piwo, które powinno trafić do sprzedaży, według mnie, ponieważ prawie nie ma dwutlenku węgla. Jak to się ogrzeje, to już w ogóle będzie do picia ciężkie. Wysycenie bardzo, bardzo niskie. I to mi trochę psuje jakby tutaj cały, cały scenariusz, bo spodziewałem się, mówiąc szczerze, piwa ciekawego, dobrego. Dostałem coś, co jest wypadkiem przy pracy. I nie do końca też jestem w stanie rzetelnie ocenić walory smakowe, bo jeżeli wysycenie się nie zgadza, to pewne odczucia dotyczące piwa no też się nie zgadzają. Otwórzcie sobie normalne piwo, dobre piwo, porządnie nagazowane tak jak powinno być i odgazujcie tak, żeby było praktycznie bez gazu. No smak się zmieni, odczucia smakowe się zmienią, układ aromatu też się zmieni siłą rzeczy. No i tutaj mamy właśnie takie zjawisko. Jeśli chodzi o barwę, Herbaciana. Nie jakaś bardzo ciemno herbaciana, ale, ale herbaciana, tak to nazwijmy. Tu w tym moim śmiesznym świetle żółtym to niespecjalnie widać, ale światło będzie lepsze. Naprawdę będzie lepsze. E, nawet to nie jest w tym momencie najważniejsze. Najważniejsze jest to, że mam wadliwe piwo w szklance i będę musiał je wypić. Jest przyjemna owocowość od chmieli. Trochę słodowości, trochę za mało. Lekki taki karmelowy, gdzieś karmelowe nuty są też. Wszystko to byłoby zupełnie inne i zupełnie lepsze, gdyby, gdyby no, piwo było w odpowiedniej kondycji, w odpowiednim stanie, no ale ono do mnie trafiło w niewłaściwym stanie i mimo tego, że było też przechowywane tak jak trzeba, zgodnie zresztą z zaleceniami, które są na etykiecie, tu jest napisane, żeby piwo przechowywać w temperaturze dwa do dziesięciu stopni, w sklepie było w lodówce, u mnie też było w lodówce. No i co się stało? No i co się stało? No, no coś się stało złego. Miało być fajne piwo, a coś się nie udało. Dobrze. Tyle z mojej strony. Myślę, że jeszcze za jakiś czas, może przy okazji następnej warki, mm, dam szansę po raz drugi temu piwu, bo z całą pewnością nie smakuje to tak i nie jest w odczuciu takie, jakie być powinno. Browar Ninkasi American India Pale Ale. Niestety falstart. Mam nadzieję, że poprawią technologię, będą bardziej czuwać nad, nad jakością produktu, no i wtedy będzie dobrze, bo potencjał zdecydowanie jest i to czuć w tym niekompletnym piwie, niepełnym piwie, prawie bez gazu, że ten potencjał jest, no ale ciężko go jednoznacznie ocenić, więc przyjmijmy, że browar Ninkasi i, i to konkretne piwo gdzieś pozostaną w zawieszeniu, a na rzetelną ocenę, pełną ocenę dopiero przyjdzie czas. Tak to wygląda z mojej strony. Dziękuję bardzo za uwagę, za to, że byliście ze mną w tej recenzji. Polecam komentowanie, lajkowanie, subskrybowanie. Tomasz Migdałek z blogu birofile blogspot kropka com. Do zobaczenia, cześć.